Dzisiaj jest ogólnopolski dzień cynamonki i z tej okazji kupiłem Ines cynamonki. Tylko jest jeden problem, Ines się spóźnia. Realnie jej nie ma, więc zaraz zobaczycie, jak będzie pompować, a potem spalone kalorie nadrobi cynamonki z viralowego miejsca Cynamunka. I sorry, że nie przetestowaliśmy tego my we dwójkę, ale po prostu ja mam ciągle treningi do tańca, Ines ciągle gdzieś podróżuje, ale kończy taniec z gwiazdami i wjeżdżamy z powrotem w testy jedzeniowe. I idzie księżniczka. Dwie księżniczki idą, Enka i Ineska. Cześć.
Całe szczęście mam tutaj być na 17:35.
Szczęście, że... Albo nie wiem,
Nie. Nie! Nie! Dzisiaj jest Światowy Dzień Cynamonki i mamy cynamonki z miejsca Cynamunka. Janka, chodź mi zjeść.
Też? Nie, no serio?
No, no to Ineska, przelejesz mi za to potem, dobrze?
Spierdalaj.
Każdy chyba jedno sobie weźmie, co?
Ale one są masne.
Ja wam powiem, bo ta jest z bułkami prażonymi, ta jest z pistacją, to jest brownie, a to jest sernik baskijski.
No.
Fuck.
A to jest co?
Pistacja.
Pistacja.
Dobra, zdrówko. I to jest miejscówka Cynamunka. Na zdrowie.
Szubię. Zszedł basen. Zszedł basen. Właśnie gówno jest przepyszne.
No, ale to jest dobre. W ogóle cynamonki na maksa kojarzą z Ines. Pamiętasz, jak robiliśmy cynamonki kiedyś?
Ej, ona też ze mną robiła sama.
Nie, pamiętam, jak robiłeś z Sonią.
Wyobrażam dalej, że robiłem je z Sonią?
W zeszłym roku robiłam z Milenką, więc...
Ale w tym roku zaprosiłem.
Ale ja nie przyjdę.
Jakie oceniamy?
20 na 10. A? Nie będę takich brzydkich słów używać, widzowie.
Serio, widzowie, to jest kosmos.
Gówno jest
Te gówno jest ogniem. To jest epic. 6-7.
Tak,
A jak twoja? Ty ją w ogóle ugryzłaś?
Milena!
Ja już zjadłam moją cały deficyt kaloryczny.
Fu.
No to gówno dalej jest.
Widzowie, polecamy syna księżycka. Moon, jakby po angielsku księżyc.
I wesołego dnia cynamonki.
O, period queen!
Wesołego dnia cynamonki, pozdrawiamy.